Red? Dzień dobry, moi drodzy, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego The Binding of Isaac Rebirth. Kontynuujemy sobie. I oczywiście gramy na hard mode, na żadnym innym nie ma już szans. I może, ale tylko może, zagramy sobie zwykłym Isaaciem? Tak może, bo nim ani serduszka nie mam, przeszedł tego, ani Satana, ani katedry, ani nic, więc może coś spróbujemy sobie zrobić zwykłym Isaaciem. O, wykupy szarżujące. Jest masakra. Ale dobra, już na luzie. Zaczynamy sobie. Trochę gówniana sprawa na dzień dobry, ale myślę, że mam to w dupie i powinniśmy sobie poradzić. Na głupie, napuchnięte kupy. One śmiesznie są takie ab, ab. Dzia! Pięknie, hej! I dwie wesołe kubki. Są kubki grzybiarza. Te kubki grzybiarza porozwalamy sobie też. I zaczynamy, moi kochani, kolejne podejście już. Kolejne podejście smoka. Tutaj sobie rozdupczymy. Okej, tam jest dużo monet, ale mam bombę w gruncie rzeczy. Mógłbym się tam dostać, ale czy mi się opłaca tradować? Ojejku, Holy Water. Jest tak tragiczny item. Znaczy, no nie jest taki aż najgorszy. No dobrze, jest słaby. Kiedy dostaje obrażenia, to ta woda się rozlewa i zadaje obrażenia. Fajne, nie? Bardzo mocne. Bardzo mocne. Najmocniejsze są itemy, które żeby zadziałały i coś zrobiły przeciwnikom, to musimy dostać obrażenia. Super, nie? No okej, poginęli tutaj. Tylko że no potrzebowałem do tego stracić serduszko. Nie wiem, czy to taki celny pomysł. Oj, nie powinienem brać Spirit Hearta. No ale okej. Jak już wziąłem, to już nic z tym nie zrobię. Mogę tylko uważać, żeby go nie stracić. Ja to kiedyś tłumaczyłem już, że generalnie Spirit Hearty powinno brać się na końcu poziomu, już po pokonaniu bossa, bo czerwone heart containery zawsze można sobie uzupełnić. Soul Heartów sobie nie uzupełnimy, no niestety. Więc no najlepiej jest brać je na samym końcu. Bo jak stracimy czerwone serce, tak jak mówię, uzupełnimy je, a jak stracimy niebieskie, to już do nas nie wróci nigdy. Famine. Tam famine. Jak zwał, tak zwał. Mogłem w niego wlecieć w sumie i go zabić, ale no bez sensu. Jakbym miał czerwone serce, chętnie bym to zrobił, no nie? Ale no to mam czerwone serce, ale jakbym miał na wierzchu czerwone serce, to chętnie bym to zrobił, ale niebieskiego nie chcę już tracić. Więc się będę z nim bujał 5 lat. A w sumie nie warto tracić serduszek, bo to zmniejsza nam szansę na Devil Room, nie? I na Angel Room chyba też, jak tracimy czerwone serduszka.
Okidoki loki. Dawaj. Śmieciuchu. Ale Isaac powoli go zabija bez żadnych itemów na jakieś damage upy czy coś, no nie? Masakra. Ej! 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 Eje, eje to są kurwa, wiesz, geje. Jak to mawiał Paweł Kusza-Kuszyński. Pięknie. Cube of Meat? No spoko. Nie będę jakoś bardzo narzekał. Ała. Ostrożnie trzeba. Bo ja tak szarżuję sobie, a to nie jest aż takie proste. Tu sobie zajrzymy, to są gisze. No to ja się piszę. <laughs> O, fajnie, fajnie. Dobre poczucie humoru, Tomek, jak zwykle. Na wysokim poziomie. Porównywalnym do wzrostu. Dobra. Nie mam pojęcia, gdzie może być Secret Room. Tu chyba nie, bo tu były kamulce, cholera. Wiecie co? Zużyję bombę tutaj. Mhm. Tak zrobię. Najwyżej stracę. I się okaże, że mi się nie opłacało, ale tak to zrobię. Aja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 j. Dobra. Tu zgarniamy serducho i możemy skakać już w dół. Ciabach. Ślicznie. Cellar 2. Curse of the Blind. To jest trudniejsza odmiana, ale zajebista muzyka. Zajebista muzyka. Ała, ty kupo. Ale jej powiedziałem, nie? He, ty kupo. <laughs> Kurde. Torpeda! Ty chuju! <laughs> Bomba! Ty chuju! Okej, pajęczarze. Nie lubię pajęczarza, ale myślę, że sobie damy radę. Pajęczarz szczeciński, tak mogliby się nazywać. Okej. Okej. Siup. Jest bombera. Ale my raczej za kluczęsem patrzymy. Ojej. Ojej, on w 8 stron strzela. Przejebane, przedrzebane. O, tu nie mam... A nie, mam bombę. Super. Możemy zrobić tak. Zajebiście. Kurde, ile żeśmy rzeczy podkrywali, nie? Monety, kamień i jeszcze sekretny pokój. 3 monety kolejne, super. Gdybym miał klucz, mógłbym iść do sklepu, żeby sobie kupić itemka.
No w sumie mogę stanąć tu i on mi nic nie zrobi, bo są skały. Jeno skały się zacina na szczęście. No to normalne, no ma zwykłe pociski. Oj, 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 w tym pomieszczeniu stanie się coś bardzo złego, coś czuję. Jezus Maria, ile pająków zajebanych. Nienawidzę was wszystkich. Wszystkich was nienawidzę. Kurwy, głupie. Ała, o, Cube of Meat, jak dobrze, że jesteś ze mną. <gasps> Ła! Jezus! Jakie to było bliskie. Cube of Meat, jak dobrze, że jesteś ze mną, kompanie. Jak mi uratował dupsko przed tymi pajęczarzami. Pięknie. Pięknie po prostu. No coś ślicznego. Jeszcze tylko do szczęścia by mi jakiegoś klucza brakło. Oła! Ha. Ale muzyka jest przegenialna. Kurna, jaram się. Jaram się bardzo. Kurde, bo na razie to nawet do treasure roomu nie mam jak wejść. Okej. No to obawiam się, że jesteśmy bez klucza. Możemy wejść do tego pokoju z kolcami, ale z czerwonych skrzyń chyba nie wypadają klucze. Więc no Lipton będzie. Kurde felek, no nic, no zobaczymy, może na bossie coś wypadnie. Siaba, dziaba, dziaba, dziaba. Idziemy na bossmana. Pin, dobra. Pin jest w miarę prosty. Gorzej jakbyśmy walczyli z pukiem. On jest trudniejszy, jest dłuższy. <laughs> Dobry dowcip. Fajna woda, dobrze, że się przydałaś. Znaczy, no okej, trochę mu zadała obrażeń. Fajnie. Cieszę się bardzo. No i pięknie. Syntol, damage plus range up i mamy Devil Room. Okej, dwa nieznane itemy. Ja bym spróbował. Brother Bobby. Missing page 2. Evil up, your enemies will pay. Spoko. Tylko że to nie rozwiązało mojego małego problemu z kluczami. O kurwa. O kurde bele. Ostro. Kurde. Płonące piżamy to jest tak kurna trudny przeciwnik. Znaczy no wytrzymały przede wszystkim. Dużo wytrzymalszy od zwykłych. Dobrze, że oni jeszcze nie to są hopery, a nie lipery. Bo lipery to już jest wyższa szkoła jazdy generalnie. Liper tym się różni od hopera, że liper potrafi wyskoczyć tak w górę i zeskoczyć i zrobić taki strzał w czterech kierunkach. To jest straszne po prostu.
Okej. Klucz jakiś, kurde. Ja pierdzielę, no. Okej, Brother Bobby jest troszkę upośledzony i strzela nie zawsze w tę stronę, co trzeba, ale wybaczmy mu. Jest klucz, dobrze. Żebym ja musiał w challenge room wchodzić, żeby klucz dostawać, to jest już niepojęte. Drugi, dobrze. Czyli mamy sklep i treasure room na tym poziomie zaliczony najprawdopodobniej. Zajebiście. Może na tamtym poziomie musiałem treasure room odpuścić, no to po prostu masakra. Nie wiem, czy nie dać się im zranić. A nie, bo to Necronomicon ich pieprznie i tak. I ta woda się jakoś tam nie przyda bardzo. To bez sensu. Dobra? Okej, główki, parówki. Główki czy parówki? Można by zrobić taki na Facebooku taki konkurs. By wstawiało się zdjęcie główki i byście musieli zgadywać to główki czy parówki na przykład. Bardzo ciekawe moim zdaniem i rozwijające percepcję. Jak wszystkie tego typu konkursy. Okej. Robale jakieś, kolorowe. Tęczowe robale. Śmiesznie to brzmi, jak one strzelają. Głupie kurwy. Głupi kundel. Ja się niby pierdolę. Ługa, buga, buga, buga. Głupi kundel. Tu nie mam bomb. No nie mam. Nie weszłeś. Nie weszłeś. Nie weszłeś, kurde. Okej, nic nie ma. Okej. Okej. Speed down plus rage is building. Taurus jest dobry. A ja zajebiście wyglądam, nie? Taki zmęczony życiem demon, zblazowany trochę. O Jezus, ile robali. Niech mi się ten rage jak najszybciej zbuilduje, no. Taurus jest fajnym itemkiem, tylko niestety na swój sposób losowym. Okej, już. Okej. Ała, kurwa. No. No jakaś masakra to pomieszczenie było. Okej. Pięknie. I kluczem z kolejny mój. Czemu, kurwa, nie na poprzednim poziomie tempa grosz mato? O!
Chodźmy. O, ale jestem bardzo szybki. Bardzo się cieszę z tego powodu. Niesamowicie najbardziej na świecie. Ziu. Czy jestem, co to MS Missing Page robi, że enemies will pay. Czy ktoś na czacie może wie i mi podpowie? Bo jak ktoś ogląda na YouTubie, to to jeszcze jest ze streamu. Tak patrzę, może ktoś będzie wiedział, to mi podpowie. O nie! Niepotrzebnie źle! Tomek, co ty narobiłeś? Okej. Ślicznie. No, Robalu! Robalu, czy ci nie żal? Dobra, już wiem, że Missing Page daje efekt Necronomiconu od czasu do czasu. Chyba jak oberwę, ktoś tam zasugerował, że tak to może działać. Zobaczymy. Pięknie. Szkoda, że ten rage schodzi w sumie, gdy kończy się pomieszczenie. Tak to jest mała szansa, że on się odpali, jeżeli w jakimś pomieszczeniu nie ma dużo przeciwników chyba, nie? Tak mi się wydaje, że tak to działa w takim razie. Okej. Bardzo zależy od ilości trafionych łez czy coś, a nie od zabitych przeciwników. A do sklepu wchodzimy. Drabina, rabina, super. I resztę na dotację mogę dać. Okej, przy 40 nie ma drugiego poziomu sklepu, ale mam już drabinę, rabina, więc możemy wejść tu. Okej, kurde, no to taki wolny jest ten Isaac, że to jest tragedia. To bym mógł wejść. No to mi nic nie da w sumie. Jak on się wlecze. Co się wlecze, to nie uciecze. Taka prawda. Tu się drabinka przyda. Drabinka, rabinka. I tu możemy przejść. Super skróty, Tomku. Ojejku, a tu nie mogę nigdzie. Kurwa. Ja pierdolę. O! Tam jest head. Spoko.
Bardzo fajne za... Kurwa, za dwa serca niebieskie, bo te kolce zabierały całe. Ja pierdolę. Uuu. No dobra, coś czuję, że ten run długo nie potrwa już. Czuję, że on może się skończyć bardzo szybko. The Fallen, o, to na pewno się skończy bardzo szybko. Kurwa, Brimstone. Chodź tu. Chodź tu, cwelu. Wleć w to. Nie rani go, bo lata. Fajnie. W życiu tego nie zrobię. Dobra, o, jest raid, może? Może, ale tylko może. Dobra. Dobrze. Rage się włączył. I sin up. No dobra. Jakoś tam poszło. Curse of Darkness. Cholera, nie lubię tego. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Kurwy! Ja pierdolę. Ojaj, aj, aj, aj. Kurwa! Jak chujowym trzeba być, by w to wpaść. Ło! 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 Kurde. Nie będę szedł po te piguły, mam jedną bombę tylko. I jest to Kapitan Bomba. Pierdolę to tam. Okej, wam zróbmy tak. O, niecelne bardzo. Bardzo, bardzo niecelne to było. Okej, ale mamy secret room. Bateria, fajnie, cieszę się. Mam dobry item sam raz na baterię. Idealny wręcz. O jejku, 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 no. Cholercia. I co ja mam zrobić wam? Fajnie. Dobrze, że trafiłeś, Tomku. O! Okej. Lary Dziunia! O chuj. Rozdupczyłem go. Pięknie. O kurwy. A myślałem, że to Brimstone'owcy będą. Szczęśliwie są zwykli. No ten Guppy's Head nie jest taki najgorszy. Mógłby być to Tammy's Head, przepraszam. Guppy's Head jest lepszy, bo Guppy's Head nam respi muchy dużo. Dużo much. Kurwa mać. Źle, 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 źle.
Okej. Całkiem celnie jak na mnie. Mamy oto skrzynię i... Ała! Jak chujowym trzeba być. Okej, zajebiście. Od mushroom. Właśnie pojawiła się jakakolwiek szansa, że to wygram. Spoko. Szansa właśnie urosła. Okej, mamy sklepik. No zaryzykujmy tę pigułę. Kurwa. Speed down jeszcze, naprawdę. Zredukowało mi to, co dzięki od mushroomowi dostałem, jeżeli chodzi o szybkość poruszania się. Przez to wleczenie się to odcinek będzie trwał milion lat. Ale spoko, nie popadajmy w złe myślenie. Będzie dobrze, mamy szybkie, super szybkie strzały wręcz, więc potrafimy wejść w rage i stać się niezniszczalnymi. Będzie dobrze, Tomek. Będzie dobrze. Okej. Fatty. Ło! To jest gruba pierdolony. Obżar się, a teraz sra, żyga i zasysa jeszcze wszystko. Pół. No dobra. To jest dosyć... O ty luju! Ale chujowo. Dobra, zrespił się na wodzie na szczęście. Bardzo dobrze. Bardzo ci tak dobrze, że się zrespiłeś na wodzie, frajerze. Dobrze, Tomek. Cieszymy się. Jezu. Uzupełnijmy z pół serduszka. Chociaż tyle. No i lecimy. Okej. Tam był jakiś koralik na Faith Up. Dokładnie. Może się przydać. Dobra. Dobra, dobra. Teraz się skupiam, więc mogę mało mówić. Ale myślę, że to odbije się pozytywnie na wyniku naszej gry. Tutaj niestety, znaczy niestety, a może stety jest duże pole do walki z bossem. A ja mam drabinę przecież. Tomek, masz drabinę, stary. Dobra. A jest, mam jeszcze klucz jeden. Okej, zużyję go na to pomieszczenie tam. Nie tu, tylko tu i w dół. Nie, tu dwa klucze trzeba. Dobrze, że się zatrzymałem. Kurwa mać, co by się narobiło, jakbym tam klucz zużył. Jakbym mięsne wyzwiska rzucił po prostu.
Wszystko bym rozwalił. Sobie łeb najlepiej. Dobra. O Jezus Maria. Co za zjebane bossy. Nie cierpię tych bossów. Jak one już znikną pod ziemią, to nie wiadomo, gdzie wyjdą. Dobra, wyłaź teraz. Kurwa! No miałem jeszcze nieśmiertelność. Także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki The Binding of Isaac Rebirth. Trzymajcie się. Cześć.